Jest wrzesień, a my tu w Szkocji mamy słoneczko, jak nigdy. Także popatrzcie więc, bo podobno w Polsce u was pada. A u nas świeci, tak? Tomiś, pokaż babci, co ty masz. Co tata ci kupił. Co? Zabrałeś Andrzejowi iPoda, tak? I Tomiś układa puzzle sobie na tym, tak? Pokażesz babci, jak układasz puzzle?
Lustro.
Nie pokażesz.
Pokażę.
No to chodź, usiądziemy sobie tutaj, dobrze? Chodź. Chodź. No chodź, szybko, szybko, szybko. Włącz puzzle. Tak, już Tomiś włączył puzzle. Zobacz, babcia.
Sama to.
Samolot będzie teraz Tomiś układał. No, nie widzi. Tata nic nie widzi, bo Tomiś wszystko zasłonił. No, pokaż. Nie widać. Tak pokażesz babci? Pokaż tak babci. O, no. Przepraszam. I ułożył Tomek puzzle. <laughs>